Do niego mówiłem mały i patrzyłem w dół. <laughs> Teraz to raczej groteskowo wygląda, bo trzeba patrzeć do góry. Ale kiedy mój synek był mały, grzebał w szufladzie i znalazł dyskietkę do komputera. Podejrzewam, że jesteśmy w takim wieku, że przynajmniej część z nas może kojarzyć, co to były <laughs> dyskietki. I on powiedział: tato, a co to jest? Ja mówię: mój synu, to taki starożytny, antyczny pendrive. <laughs> Tak? Jak powiedziałem, jaką to miało pojemność, to trochę się pośmiał. A później mówi: tato, ale tego nie da się włożyć do komputera. Nie ma tam takiej kieszeni. Ja mówię: no tak, ale kiedyś były. I kiedyś wkładano dyskietki do komputera, ale teraz te komputery są niezdolne, chyba żebyś dokupił stację dyskietek, co też jest możliwe. Bóg zainstalował w naszym duchu, w momencie, kiedy się narodziliśmy na nowo, zainstalował w nas wejście, zdolność do tego, abyśmy uczestniczyli we wszystkim, co wynika z Jego dziedzictwa. I ta zdolność już jest. Jeśli ktoś może próbuje myśleć sobie, ale ja nie umiem, ale ja nie potrafię, nie, ale ja jeszcze nigdy tego nie używałem i w końcu trzeba zacząć. To jest właściwe podejście. Więc zostaliśmy uczynieni zdolnymi. Zostaliśmy też uczynieni zdolnymi do przyjęcia Ducha Świętego poprzez to, że narodziliśmy się na nowo. Celem naszego istnienia jest to, by Duch Święty nas wypełniał, bo tylko z Jego inspiracji i dzięki Jego prowadzeniu i dzięki Jego mocy możemy wykonać to, co dla naszego życia zaplanował. Więc to dlatego Bóg o wiele bardziej pragnie tego dla nas, niż my moglibyśmy pragnąć dla siebie. I w jaki sposób się przyjmuje? Każda osoba, która przyjęła Chrystusa jako Zbawiciela, dokonała aktu przyjęcia. Poznajesz prawdę, zaczynasz ją rozumieć, decydujesz się na to, aby to była twoja prawda, zgadzasz się z tym całym swoim sercem i wyrażasz to zewnętrznie, mówiąc: tak, Panie, wierzę, oddałeś swoje życie za mnie, wiem, że to mnie obejmuje, ja to przyjmuję. Zapraszam Cię do mego życia, zapraszam Cię do mego serca, od teraz jestem Twój, moje życie na zawsze jest już związane z Tobą. Akt przyjęcia to akt wiary, w ramach którego Ty decydujesz się na to, że się otwierasz. Robisz to na poziomie swojej psychiki, robisz to na poziomie swojego serca, swojego ducha. W momencie, kiedy przyjmujemy chrzest w Duchu Świętym, przyjmujemy Ducha Świętego tak samo, jak przyjmujemy Jezusa. No ale przecież ja już wierzę w Ducha Świętego. No tak, tylko że to, co jest potrzebne, to jest potrzebny zewnętrzny przejaw tego, Duch Święty zstępuje do naszego wnętrza. Napisane jest, zstąpił na nich Duch Święty i zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić innymi językami, tak jak im Duch poddawał. Gdzie instalują się w naszym wnętrzu języki? Tu. Pokazując te miejsce, mam naprawdę na myśli te miejsce. W języku greckim, w 7 rozdziale Ewangelii Jana, ja może przeczytam ten fragment, bo mam wątpliwości, czy zacytuję go dosłownie, więc <clears throat> 7 rozdział Ewangelii Jana, od 37 wersetu mamy takie słowa. A w ostatnim wielkim dniu święta stanął Jezus i głośno zawołał: jeśli kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Kto wierzy we mnie, jak powiada Pismo, z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. A to mówił o duchu, którego mieli otrzymać ci, którzy w niego uwierzyli, albowiem Duch Święty nie był jeszcze dany, gdyż Jezus nie był jeszcze uwielbiony. Więc Jezus kieruje swoją ofertę pod konkretny adres. On mówi, jeśli ktoś pragnie. To dotyczy tylko ludzi spragnionych, chcących, odczuwających ogromne pragnienie. Jeśli ktoś dał się przekonać na poziomie intelektualnym, to to nie jest dobra podstawa do tego, żeby przyjść. Jeśli ktoś mówi, no tak, ja wierzę, że to jest prawda. No dobra, to jest dobre, ale ty potrzebujesz pragnąć, chcieć całym sobą. Pragnienie to jest wewnętrzna postawa głodu, której nie da się uzyskać tym, że ja mam takie przekonanie, że to jest mi potrzebne. Ale pragnienie to jest pragnienie. Jezus mówi, jeśli ktoś pragnie. A więc najpierw właściwy adres. Czy jesteś właściwym adresem? Czy pragniesz, czy chcesz spróbować? Czy pragniesz, czy myślisz sobie, no nie chcę być gorszy od innych? <laughs> Czy pragniesz? Bo to jest tylko dla pragnących. Jeśli kto pragnie, niech przyjdzie do mnie. Więc pragnienie to jest twoja aktywność. Przyjście to jest twoja aktywność. I pije to jest twoja aktywność. We wszystkich tych elementach jest aktywność z naszej strony. My bardzo często mamy do Boga takie podejście, to ja się pomodlę, to Ty Boże zrób. A później czekamy i nic się nie dzieje. Ale Jezus mówi, jeśli pragniesz, przyjdź i pij. Co to znaczy pić?
Duch Święty jest tu obecny, bez względu na to, czy to czujemy, czy nie. Picie to jest otwarcie się całym sobą. To jest przyjęcie takiej postawy. Panie, teraz oddaję Ci się całym sobą do dyspozycji. Jestem naczyniem, które chce być przepełnione Tobą. Jestem pełen pragnienia. Chcę zassać Ciebie do środka. <laughs> To jest picie, kiedy przyjmujemy taką postawę. Jezus mówi, a z wnętrza Jego, nie znam greckiego, mam kumpla, który skończył starożytną grekę biblijną i czasami go podpytuję. Ale to jest, to słowo wnętrze opisuje dokładnie tą część ciała, tu. A z wnętrza Jego popłyną rzeki wody żywej. Duch Święty zstępuje do naszego ducha. Czy kojarzycie taki enigmatyczny zwrot? Ja jestem tym, który bada nerki i serce? Ciekawe, co ten zwrot znaczył? W żydowskim pojmowaniu duch człowieka znajdował się między jego sercem a jego nerkami. Tu. Nie znajdował się w głowie, w głowie znajdował się umysł człowieka. Ale duch człowieka znajdował się między sercem a nerkami. I kiedy pada te sformułowanie jestem tym, który bada serce i nerki, to mniej więcej znaczyło, że wiem wszystko o tym, co w tobie z wierzchu i tym, co głęboko. Nie ma nic ukrytego w tobie przede mną. Te miejsce, które znajduje się między sercem a nerkami, tu, Biblia mówi, z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. Jakie dźwięki wydobywają się normalnie z naszego wnętrza poza modlitwą językami? Czy jest tu ktoś? Wiem, że te pytanie może wymagać przemyślenia, ale jednak je zadam. Czy jest tu ktoś, komu kiedyś w życiu zdarzyło się śmiać? <laughs> Dobra. Kiedy się śmiejesz, skąd to wychodzi? Planujesz sobie, no to ja się teraz będę śmiał. Uwaga, śmieję się, ha, ha, ha. Czy tak to się odbywa? Może w teatrze, kiedy ktoś potrzebuje zagrać śmiech, ale kiedy śmiejemy się naprawdę, to wyrywa się z naszego wnętrza stąd. <clears throat> Czy jest tu ktoś, komu kiedyś w życiu zdarzyło się westchnąć? Okej. Spoko, dobra. To znaczy różne rzeczy w różnych przypadkach. Ja słyszałem, że kiedy facet wzdycha, to mniej więcej ma poprzez westchnięcie do powiedzenia tyle. No i jest super. Kiedy kobieta wzdycha, mniej więcej mówi w ten sposób: ty idioto. <laughs> Także są różne powody wzdychania, ale w jednym i w drugim przypadku wydobywa się to tutaj, stąd, z tego miejsca.
Czy zdarzyło ci się kiedykolwiek szlochać, płakać w sposób nieokiełznany? Nie panujesz nad sobą. Wychodzi to stąd. Wyrywa się to stąd. Kiedy Duch Święty zstępuje, On wchodzi dokładnie w te miejsce, z którego na co dzień z naszego wnętrza wydobywa się śmiech, płacz, westchnienia. Inne języki płyną dokładnie z tego miejsca. Jeśli ktoś szuka ich w głowie, to ich tam nie znajdzie, dlatego że one nie przechodzą przez głowę. Były robione też badania naukowe w tej sprawie i okazało się, że kiedy ludzie modlą się innymi językami, to kiedy podłączy się całą aparaturę badającą mózg, to okazuje się, że ta część mózgu, która odpowiada za mowę, jest nieaktywna wtedy. To, co jest ciekawe, to jeśli byśmy chcieli zacytować jakiś wierszyk ze szkoły, którego się nauczyliśmy na pamięć i mielibyśmy go szybko i płynnie wypowiadać i w tym samym czasie mielibyśmy przeczytać ze zrozumieniem jakiś tekst, to by się nie dało, dlatego że ta część mózgu, która odpowiada za werbalne wyrażanie myśli, zostałaby zablokowana wypowiadaniem tego wierszyka i jednocześnie nie moglibyśmy czytać czegoś. Ale kiedy człowiek mówi na językach, może czytać teksty ze zrozumieniem i nie ma w tym najmniejszego problemu. Możesz słuchać czegoś ze zrozumieniem, modląc się na językach i też nie ma problemu, bo to nie zajmuje tej części mózgu, bo to nie pochodzi z mózgu, ani nie jest wytwarzane przez mózg, to pochodzi z wnętrza naszego ducha. My wielokrotnie mamy taką praktykę, bardzo często z Bogusią z rana się spotykamy, też z innymi osobami w kościele. Włączamy sobie Biblię w MP3, modlimy się na językach i chodzimy niczym w więzieniu na spacerniaku w kółko. <laughs> I możemy działać na podwójnym doładowaniu. Modlimy się na językach, jednocześnie słuchamy Biblii, bo umysł nie musi być zaangażowany w modlitwę w językach, bo języki nie pochodzą z umysłu. Teraz w jaki sposób możemy zacząć mówić innymi językami? Nie z głowy, bo to nie wyjdzie. Jeżeli ktoś się skupi na tym, żeby słuchać, to będzie słuchał głową. I bardzo często takie osoby mówią, ale ja tam pusto jest w środku, tam nic nie ma. Nic nie odbieram. Tam tego nie ma. W te doświadczenie wchodzi się poprzez działanie. Na czym polega różnica w wchodzeniu w doświadczenie poprzez działanie, a przez zrozumienie? Jeśli chcesz zostać księgową, musisz ogarnąć matematykę, poznać najróżniejsze prawidła działające w związku z tym. Wszystko to musisz zapamiętać i każdy etap twojej pracy jako księgowej musi odbywać się pod kontrolą twojego umysłu z wytężoną uwagą.
Ale jeśli chcesz się nauczyć pływać, czy potrzebujesz zrozumieć to, jak to działa? Czy ktoś, kto przeczytał 15 książek na temat tego, jak nauczyć się pływać, będzie miał łatwiej, kiedy wejdzie do wody, niż ten, kto nie przeczytał żadnej książki na ten temat i tak samo nie umie pływać jak ty? Identyczna sytuacja. Możesz przeczytać 15 książek, to nic nie zmienia, bo twoja wiedza na ten temat nie zastępuje ci doświadczenia, bo wchodzisz w tą umiejętność przez doświadczenie. Musisz swoim ciałem wyczuć, jak reaguje woda, jak się utrzymać na jej powierzchni. Musisz podjąć kroki działania i nauczysz się tylko i wyłącznie przez działanie. W teorii, z książki nie nauczysz się pływania. Jeśli mielibyśmy nauczyć się jeździć rowerem, pomoże nam w tym wiedza teoretyczna. Musisz usiąść na ten rower, sprawdzić, na ile musi być rozpędzony, by utrzymać równowagę i by móc się nim przemieszczać i jednocześnie utrzymywać równowagę. Możesz tego nauczyć się tylko poprzez doświadczenie, nie przez zrozumienie. Lub powiedzmy, to zrozumienie jest wtórne. Z modlitwą w językach jest bardzo podobnie. Możesz zacząć to robić, ale jeśli postawisz sobie za warunek, że najpierw musisz to zrozumieć, najpierw musisz to ogarnąć intelektualnie, a później zacząć to robić, to zablokujesz się tym. Kiedyś z Jackiem byliśmy w Coalville w Anglii. W grupie ludzi, o których modliliśmy się o uzdrowienia, podeszło do nas małżeństwo i powiedzieli, że wierzą od dłuższego czasu i się nie modlą na językach. Tłum ludzi garnął się do nas, wszyscy chcieli modlitwy. Wiedziałem, że nie mam czasu z nimi rozmawiać, ani wyjaśnić im niczego. Spojrzałem na tą kobietę. Powiedziałem, umysł księgowej. Ona mówi tak. <laughs> Mówię, jeśli zrobisz, co ci powiem, zaczniesz się modlić na językach. Jeśli nie, jeśli będziesz robić to, co do tej pory, to nie zaczniesz. Czy poddasz się moim instrukcjom? Dobra, zrobię, co mi powiesz. Ja mówię, nie szukaj niczego w umyśle, nie mów, że to głupie, po prostu nabierz powietrza i zacznij wydawać jakiekolwiek dźwięki stąd. Ona i zaczęła mówić na językach. <laughs> Od razu. Nie mieliśmy czasu, więc ona nawet nie miała czasu wyeksploatować wszystkich swoich wątpliwości. Jej mąż stał, patrzył na nią i był pod takim wrażeniem, że aż sam się zaczął modlić w językach. <laughs> Także spotykamy się od jakiegoś czasu, oni odwiedzają nas na naszym letnim obozie. I <clears throat> to naprawdę zadziałało gwałtownie. Nie mieliśmy czasu się nimi zajmować, w związku z tym oni to przeżyli bardzo ekspresowo, bo jak człowiek tak się, czy ja to czuję, czy nie czuję, czy ja to rozumiem, czy nie rozumiem, co się dzieje w mojej głowie. Kiedy zaczynają się tego typu analizy, Jesteś bardzo daleko i za chwilę możesz jeszcze bardziej się oddalić. Ale jeśli wiesz, że Duch Święty przychodzi do tej sfery i potrzebujesz wydobyć z tej części siebie dźwięki, które po chwili staną się językami. Najczęściej, kiedy człowiek próbuje wydobyć dźwięki, to bywa, że pierwsze dźwięki są bełkotliwe. Wspomniałem na poprzedniej dwie sesje do tyłu, że moje pierwsze słowa to były p, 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 p. Na tym mogło się skończyć. Ale w mojej głowie był przez cały czas ten werset i napełnieni zostali Duchem Świętym i zaczęli mówić innymi językami. Postanowiłem zrobić krok do przodu. I popłynęło. Zatrzymałem się. I po chwili Hargano, Wiecie, ja mogę co chwila zmieniać język na następny i następny i następny. Stąd. Popłynęło to stąd. Jeśli nabierzesz powietrza i zaczniesz wydawać dźwięki stąd, pierwsze dźwięki mogą być bełkotliwe. Ale jeśli się nie wycofasz, jeśli nie zrezygnujesz, jeśli nie dasz się zdominować myślą pod tytułem, a czy to tak powinno wyglądać, jeśli nie dasz przekombinować swojej głowie, tylko na chwilę ją wyciszysz i zaczniesz wydawać dźwięki, popłyną języki. Po chwili będą płynęły płynne języki, być może za chwilę będziesz modlił się kilkoma różnymi językami. Ale jeśli będziesz mocno próbowała to mieć pod kontrolą, to wtedy każda taka myśl będzie to blokować. Jeśli ktoś odblokuje się raz i pozwoli sobie na to, żeby płynnie się modlić przez chwilę, to później przy następnych modlitwach nie ma już problemu z umysłem. Możesz to obserwować, analizować, zastanawiać się nad tym. To jest trochę jak z urodzeniem dziecka. Jak już jest na zewnątrz, to nie wróci z powrotem. <laughs> Także jeśli ważne jest, żeby to dobrze przejść za pierwszym razem, bo jeżeli to blokujemy za pierwszym razem, to tak jakbyśmy to zatrzymywali, jakbyśmy nie dawali wyrazić się temu do końca i kiedy będziemy próbowali po raz kolejny, to znowu będziemy w tym samym punkcie. Ale jeśli pierwszy raz doświadczymy tego w sposób zdecydowany, to później nasz umysł już tego nie zatrzymuje. To później, kiedy chcemy się modlić w językach, modlimy się w sposób swobodny. Co więc stanie się za chwilę? Za chwilę pewnie zaczniecie modlić się w językach. Kto z was będzie się modlił w językach za parę minut? Znaczy, chodzi mi o osoby, które będą pierwszy raz to robiły.
Okej. Nie pytam, czy chcę, tylko pytam, czy ja będę to robił. Czy będziesz mówić innymi językami? To jest nadzieja. A Bóg działa przez wiarę. Nadzieja polega na tym, wiem, że to Bóg ma dla mnie, ale nie wiem, czy to się wydarzy. Wiara polega na tym, wiem, że Bóg chce tego bardziej niż ja, a ja jestem na to otwarty, więc na pewno się wydarzy. Już to mam. Jeszcze nie zadziałałem, ale już to mam. Więc <clears throat> za chwilę będziemy się modlili, za chwilę popłyną języki. Myślę o tym, czy nie podtrzymać was jeszcze przez chwilę w napięciu. Przepraszam ciebie, wiem, że tego nie umawialiśmy. Czy ty byłabyś gotowa powiedzieć, co się wydarzyło przed chwilą? Tak? Okej, ale możesz tutaj ku zbudowaniu. Przepraszam, wiem, że tego nie ustalaliśmy, ale podejrzewam, że jesteś wystarczająco odważna.
Mówiłam bratu, że miałam chrzest w Duchu Świętym jeszcze przed chrztem wodnym na studiach na Petrze i tam była mieszanka nas, byli katolicy, byli zielonoświątkowie, byli różni studenci, tak? I pamiętam wtedy Mateusz Zabłocki prowadził to spotkanie i mówi: Diana, chodź do nas, chcesz przyjąć chrzest w Duchu Świętym? Ja nie byłam przygotowana, nikt mi nie... I mówi, tak, dobrze. Nie wiedziałam, co to takiego, bo nikt mi wcześniej nie wyjaśnił na gorąco, nie uprzedził mnie, że ma taki plan. Wierzę, że to też prowadzenie Ducha Świętego. Więc wyszłam, był wtedy też Michał Siczek. Zaczęli się o mnie modlić, położyli na mnie ręce. Ja nie pamiętam dokładnie, tak, ale pamiętam, że zaczęłam mówić na językach, których nie rozumiałam. I dzisiaj podeszłam do brata, bo mówię, i przez te wszystkie lata się nie modliłam, tak, może raz bardzo mało, tak, albo w ogóle.
I przez te wszystkie lata się nie modliłem.
I ja mam cały czas, miałam do tej pory to pragnienie i wierzę, że po prostu mam to w sobie, tak, tylko tego nie praktykowałam. I jak brat powiedział to, co wam, że to wypływa stąd, że masz wziąć ten wdech. I było to westchnienie i poszło po prostu razem z łzami, z radością po prostu poszło. Nie powtórzę, co powiedziałam, ale to nie patrząc na nikogo, zróbcie to z pragnieniem, z otwartością, nie zważając na to, czy ktoś was ocenia, czy patrzy. Po prostu to jest pragnienie.
Okej, dzięki. <laughs> Więc za chwilę staniemy przed wszechmogącym Bogiem, który zaplanował to, że twoje życie będzie pełne Ducha Świętego, który zaplanował to, że się będziesz modlić na językach, który zaplanował to, że wypełni twoje wnętrze, że zwiąże się z tobą na zawsze, że będzie przez ciebie działał. Staniemy przed Bogiem, który pragnie tego bardziej niż ty możesz tego pragnąć. Otworzymy się, nabierzemy powietrza i bez względu jak dziwaczne, dziecinne czy infantylne nam się to będzie wydawać, po prostu zaczniemy wydawać dźwięki. I kiedy zaczniemy wydawać dźwięki, po chwili, być może po kilku bełkotliwych sylabach popłynie czysty język. Może popłynie to chwilę później, a może w ogóle nie będziesz miała tego bełkotliwego momentu, tylko od razu zaczniesz mówić w językach. Co wy na to, żebyśmy zrobili to nawet bez nakładania rąk? Wstańmy wszyscy i zróbmy tak, aby ci, którzy modlą się na językach już przez lata, zaczęli się głośno modlić na językach, a wy w tym szumie w nieskrępowany, ale zdecydowany sposób zacznijcie wydobywać z siebie dźwięki, aby popłynęły języki. I jeśli ktoś zacznie się po raz pierwszy modlić na językach, niech da mi znać, niech podejdzie do mnie, klepnie. Działamy? Okej, modlimy się.